Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. No i co? I zaczynamy, zaczynamy jak najbardziej. Dokończyliśmy ostatnio przeja- sezon, tak więc jest świetnie. Ogólnie <laughs> nie byłbym sobą, gdybym czegoś nie schrzanił. Więc we wcześniejszym odcinku, jak pewnie mogliście zauważyć, aspekt był zły, bo był znowu szesnaście na dziesięć, bo nie zmieniłem rozdzielczości. Tak więc, no znowu przepraszam bardzo, ale jak widać, tak jak powiedziałem, nie byłbym sobą, gdyby coś się nie schrzaniło, czy to dźwięk, czy to inne rzeczy. Sprawdziłem też wcześniejszy odcinek i powiem wam szczerze, że dźwięk się dobrze nagrał, więc to jest ciekawe, pomimo że miałem wyłączony dźwięk. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Już tutaj mniej gadania o jakichś rzeczach, które nie są aż tak ważne. Dobra, ten pan już padł. Wow, znowu myślałem, że nie wyląduje tego. No dobra. Pa. Potrzebujemy oczywiście nitro, no i potrzebujemy ich zdjąć, no bo trochę ich tam jest dużo. Niszczy moje mojo. Dobra. To specjalnie zrobiłem, żebyśmy po prostu właśnie mogli ich jakoś ścignąć. Tak jak mówię, ja, ja lubię po prostu robić sobie z zapasem traski. Też w profilu później to ładnie wygląda, że na przykład jakieś, jakieś trasy się w dobrym czasie zrobiło i tak dalej. Z tego co patrzyłem oczywiście. Nie lubię tędy przejeżdżać. Zawsze wam mówiłem, że po tym tankowcu nie przepadam. Widzieliście? Poleciałem za tamtym. <laughs> Myślałem, że <laughs> myślałem, że on dobrze wie, gdzie leci. No i właśnie to jest ten problem, że nie ma jakichś takich ozna- o, oznaczeń e, odpowiednich, że wiesz, okej, dobra, lecę, lecę dobrze na przykład. Nie? Tam mam wylądować, a tu nie. I to jest problem. Dobra, mamy jakiś achievement, fajnie, plus trzy tokeny. Mi to pasi jak najbardziej. Okej. Odblokowaliśmy sezon. Lecimy dalej. O, znowu dostaniemy moje ulubione schematy. Jak odblokuję tamten samochodzik, jej, jak fajnie się go prowadzi. Dobra. E, mamy dwie, dwa shockwave'y, tak więc nie będzie z tym, myślę, problemu, bo ja zawsze staram się mieć maksymalną ilość nitro, jeżeli to jest możliwe. No. Dobra.
Co myślę o tej mapie? Powiem wam szczerze, że nie jest moja ulubiona. Lubię mapki, na których się fajnie lata. No ale jak nie można latać. O, właśnie pan to zrobił to samo, co ja robię zazwyczaj. Dobra. <laughs> Oj, dobra, no chciałem przygrindować trochę na, na ten, na barierce. Nie oceniajcie mnie źle. <laughs> No to nie wyszło tak, jak chciałem. No ale dobra. Wow, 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 tu jest... Wow, przegoniliśmy ich. Ale nie zrobiłem shockwave'ów. No niestety. Ale przegoniliśmy ich. Kurde, aż jestem z siebie dumny. Nawet nie wiedziałem, że ich przegonimy. To chyba w ostatniej sekundzie. Dobra, musimy przejechać jeszcze raz. Nie mogę dalej po prostu polecieć z karierą. Ale myślę, że się nie obrazicie. Fajna, fajna nawet traska. Nie jest moja ulubiona, ale fajna trasa. Teraz będę myślał tylko o shockwave'ach. No i oczywiście musimy wygrać to na pierwszym miejscu, no bo jak inaczej? O to wszystkim, we w tym wszystkim chodzi. Ja też nie chcę właśnie, żeby te drugie przejazdy, jeżeli się zdarzą, były takie na odwal się na zasadzie, że a, robię tylko achievement i koniec. Nie. Tutaj musimy to wygrać. Dobra, jeden shockwave. Zahamujemy. I mamy drugi shockwave. Ale teraz na barierce się nie wyrżnąłem, więc jest bardzo dobrze. Chyba. Jest bardzo mało czasu. No nie, teraz, teraz przegrałem, a nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia, co zrobiłem źle. Może się nie udało. No dobra, no ale mamy wszystkie achievementy. No jestem trochę smutny, bo chciałem to na pierwszym miejscu ogarnąć. No ale dobra. I lecimy dalej. Mamy dużo schematów do tego mojego ulubionego samochodu, więc się bardzo cieszę, bo lubię nim jeździć. Dobra. Jeszcze na razie z rangą jesteśmy na zielono, tak więc nie powinno to być jakimś wielkim trudem. Pierwsze miejsce, ale no wiecie. <laughs> Ci, co już mnie obejrzeli przynajmniej parę odcinków, to wiedzą, wiedzą, że mam pewne zdolności, które powodują, że niezależnie jaki jest poziom trudności, potrafię schrzanić, tak więc. Widzieliście? O to chodziło. Myślałem, że będzie skręcał, będzie łatwiej go dorwać. No ale o to chodziło, tak, żeby, żeby go wyeliminować. Mniejszą mamy konkurencję w takich rzeczach. Dobra, tu spadamy w dół. To akurat znam. Często na przykład osoby, które... O, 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 pan po dachu zasuwał, dobra. Yy, często osoby, które nie wiedzą tam, to jest takie specjalne, Nie mam wyprzedzania. Eee, często lecą po prostu prosto tam i, i wpadają wtedy w ścianę i to jest, to jest słabe. Dla takiej osoby oczywiście. No nie. Dobra. Wow. Ej, no kurde, powiem wam szczerze, że ostatnio to jakoś albo ja lamię mocno, albo ci przeciwnicy są dużo, dużo silniejsi, bo no ostatnie przejazdy to ja mam tak, że ledwo w ogóle wygrywam to. Oczywiście no też tutaj się usprawiedliwię. Ja jakoś nie cisnę tak na maksa, że, że myślę o każdej stracie czy coś w tym stylu. Oczywiście staram się, żeby nie było. Ale to nie jest na zasadzie. Dobra, tutaj mamy sześćset metrów drift i dwie trzysta sześćdziesiąt musimy zrobić. O, dobra. Muszę o tym myśleć po prostu. Wiecie jak to jest, jeżeli nie pomyślę o tym, to będę myślał o przejechaniu pierwszym, ale nie zrobieniu achievementu, więc... Hmm. Widzicie, zacząłem od driftowania. I też im szybciej jedzie się, nie? To chyba jest zrozumiałe. Tym szybciej wchodzi wam drift, nie? No bo prędkość do tego dochodzi jeszcze, nie? Ej, wiecie co, ja nie widzę tu ramp. Tam na dole są rampy, ja to wiem, ja to wiem, nie? Ale może coś na górze. Dobra, tędy pojedziemy. Bo mnie wypchnął tam. Jakbym chciał i się uparł na tamten przejazd, to bym miał problemy. Yy, trzysta sześćdziesiąt. Okej, dobra, to był barrel, barrel ro, roll. Polega to na tym, że ja muszę coś takiego zrobić. Ja myślałem, że chodzi o trzysta sześćdziesiąt obrót, ale taki. Hmm. Coś czuję, że lamię. I to dosyć srogo, więc mamy kogoś na ogonie. A zrobimy sobie, że już mieć to zrobione i tyle. W tym miejscu akurat sobie mogłem, bo... O, piękny. O, wow. <laughs> No myślałem, że tak pięknie wyskoczyłem. No kurde. Dobra, i tak wygraliśmy, ale ja o, za mocno wyleciałem. Mówię, to nie jest dobry dzień dla mnie, coś czuję. Wygrywam ciągle o mały włos. Hmm, dobra, pozbieramy to. To się zawsze przydaje, więc...
Może jakieś fajne wejdą. O, zobaczcie, pięknie. Pięknie, kurde. My career. Ok. Nas interesuje kariera. Mamy pięć procent kariery zrobione. No proszę was, kurde. Widzicie? Widzicie? dwa procent zrobiliśmy praktycznie przez dwa odcinki. Lecimy <laughs> jak burza. Dosłownie z tym. Eee, dobra. Ale myślę, że pomimo tego, że ledwo wygrywam, to i tak jest całkiem, całkiem zabawnie. W szczególności właśnie jak lamię. Ale staram się. Pamiętajcie, nie jestem jakimś specem na pececie. Staram się coraz lepiej jeździć, staram się wyczuć, staram się wyczuć drifty, wszystko, więc nie bądźcie dla mnie za srodzy. Dobra. Albo bądźcie, no przynajmniej będę wiedział, jak lamię mocno. Dobra, to wyprzedziliśmy kolesia. I widzieliście, jak długo na nitro lecieliśmy. Co w mojej... Widzieliście, co ta gra robi? Ja chcę driftować, nie? Naciskam, wiecie, w tył i w bok, prawda? Spoko, loko. I nagle obraca mi się cały samochód. I co wiecie, okej, no nie jest jakimś tam problemem ogromnym, ale wszystko zależy od sytuacji. Jeżeli coś takiego mi się stanie przy ścianie, gdy chcę driftować przy, przy ścianie, no to jestem ugotowany, bo wtedy mi się obra- zaczyna obracać samochód, walę w ścianę i nie mogę zrobić pełnego obrotu i jadę w tył, nie? Zamiast w przód, więc to jest najgorsze. Crash, yy, no, nie, najlepszy to jest respawn, czyli że pojawiamy się znowu. Gorszy jest crash, czyli yy, gdy nas coś rozwali, albo my się rozwalimy o coś, a najgorsze to jak was obróci. Bo to wtedy tyle czasu zajmuje, żeby wykręcić, że równie dobrze można zrestartować po prostu już mapkę. A raczej trasę. Dobra, tutaj ich ładnie wzięliśmy. Ale myślałem, że jeszcze tamtego zahaczę, powiem wam szczerze. Taki był plan. Ale to też źle nie wyszło, bo wybraliśmy ładne nitro.
Oczywiście wiecie, że jak rampa jest, to ja sobie nie odmówię. O, dobra. Widziałem, że nie wykręcę już tam. I znowu. O, byłoby tak jak w jednym z moich odcinków właśnie. Niezdecydowanie. Żebym się wpierniczył po prostu w ścianę, jak głupi. Tylko i wyłącznie dlatego, bo nie mogłem się zdecydować, czy wejdę tam, czy nie wejdę, nie? Dlatego wolałem odpuścić w ostatniej chwili, bo wiedziałem, że no, mogę, mogę to schrzanić jeszcze bardziej. I okej, straciłem trochę czasu, ale crash byłby, myślę, że gorszy dla mnie w tej sytuacji. Próbuję ścinać trochę trasę, bo oni mają szybsze samochody. I na prostej to widać na przykład, że, że mnie wyprzedzają. Pomimo, że ja mam samochód i tak ponad to, co wymagane jest w tej mapie, ale trasie. Jezu, nie oduczę się. Mm. No ale jak widzicie, staram się to robić jak najbardziej optymalnie, te trasy, żeby nie mieć... Dobra, poszło! Uff. Ale lubię długie trasy na przykład właśnie, bo można dużo odrobić. I to, to jest, to jest plusem. Dobra, mamy szesnaście schematów na dwadzieścia. No powiem wam, że jestem zadowolony. Tam widzę już następne schematy do tego samochodu. No teraz ciśniemy trochę Camaro. No, mógłbym ulepszać tam tę resztę samochodów i, i ich używać, tylko ja nie chcę marnować kredytów. Tylko i wyłącznie kiedy jest mi to potrzebne, chcę używać kredytów, wiecie. Bo nie chcę po prostu zostać bez kredytów i z samochodem na przykład, który jest wymagany, żeby, żeby go ulepszyć i nawet będę mógł go ulepszyć, ale nie będę miał kredytów do tego, nie? To kompletnie będzie beznadziejne. Mhm, dobra. Jak fajnie wywaliło tamtego. Fajnie to wyglądało. Jedzie obok mnie i nagle bum, nie ma. Bo walnął w ścianę. Zawsze tędy wolę, wiecie, niż tymi podziemiami czy coś jechać. Nie wiem, czy to jest optymalnie, optymalna trasa, ale po prostu lubię. Dobra, widzę finish line. Pykło? Pykło. No dobra. Dłuższy odcinek. Więcej przejazdów. Dlaczego? Ponieważ nie było reklam. Co mogę powiedzieć? No. Nie mogę się oderwać od tej gry. <laughs> Dzięki Wam jeszcze raz za oglądanie. Do następnego. Zostawcie polubienia, zostawcie komentarze. Jeżeli Wam się podoba seria, to też zasubskrybujcie. I co? Do następnego. Trzymajcie się.